Piję sobie tą herbatę, tak się zasiedziałam na kanapie, a choinka w aucie na mnie czeka. Muszę po nią pójść, bo no nie, nie przeleży przecież całej nocy w aucie. I myślę, że nie powstrzymam się i będę musiała od razu ją udekorować, więc wszystko Wam pokażę. Leon już tutaj próbuje rozpracować gałązki. No i co, jak myślisz, co z tego zrobimy? Zaraz tu jeszcze będzie większe drzewko. To dopiero będzie frajda. Dobra, mamy to. Teraz się jeszcze rozbiorę i nie mogę się doczekać. Jest zainteresowanie. Już widzę, że będę miała pomocnika. Leon, co to takiego?
Oh, it's Christmas time. I feel sad I can't help it. Got you on my mind. I don't know how to cope this. Because it's Christmas time and I need you round, darling. So come home.
Udało mi się rozłożyć choinkę. Nie było to łatwe, bo musiałam poucinać parę gałązek z dołu, żeby się zmieściło do stojaka. A że nie mam żadnej piły ani nic takiego, to musiałam sobie radzić w inny sposób. No ale stoi i teraz pokażę Wam te bombki, o których Wam mówiłam wcześniej. Ale zanim bombki, to zrobię mały porządek. Znalazłam w T K Maxie takie zabawki dla kotów yy, w świątecznym wydaniu. On się właśnie nią zajął. A ja tutaj mam skrzynię skarbów. <laughs> To są te bombki, o którym, o których Wam mówiłam. Takie w różnych kształtach. Tu akurat mam takie grzybki. One są z Ikei, ale nie wiem, w tym roku chyba nie są dostępne. Tu mam taką małpkę, krecika.
No, przeróżne. Traktor. Tu taki piękny konik z Salzburga, z tego co pamiętam. Motor. Tutaj taka cudna sarenka. Też moja ulubiona. Co my tutaj jeszcze mamy? Mm, taki precelek. Te akurat są y, z firmy Majlek. O, i ten jest bardzo ładny. Dziadek do orzechów. Zacznę sobie od rozwieszenia lampek. Już nie mogę się doczekać efektu.
It's all around us. Christmas has found us. Yet another year. We are the fortunate ones, all us daughters and sons, everyone still here. And that's something to be grateful about. Let's be grateful.
Najpierw sobie poprzywieszam zawieszki na te bombki. Na te właśnie, co dzisiaj kupiłam. A później będę, później będę wieszać te w różnych kształtach, żebym wiedziała mniej więcej, w których miejscach je rozmieścić, żeby były fajnie widoczne. Takie haczyki w złotym kolorze kupiłam w Leroy i naprawdę bardzo ładne są. No to przywieszam.
Powiesiłam na razie tylko białe, ale już czuję, że te kolory to będzie to. Choinka gotowa. Tak ona się prezentuje. No ja jestem zakochana. To jest strzał w dziesiątkę i o takie coś właśnie mi chodziło. E, jeszcze brakuje mm, gwiazdy na czubku, ale akurat dzisiaj żadna mi się w sklepie nie podobała, więc, ym, więc będę jeszcze szukać. Patrzę się na tą choinkę i cieszę się jak dziecko, bo nie dość, że jest taka piękna i samo ubieranie choinki zawsze na maksa mnie cieszy, to jest to pierwsza choinka w moim mieszkaniu, pierwsze święta w moim mieszkaniu, oczekiwanie na święta, mm, więc jest to przemiłe uczucie i naprawdę wyszło przepięknie. Jak tak powiedziałam, że cieszę się jak dziecko z choinki, to przypomniało mi się, jak śpiewałam z zespołem Gama w podstawówce. Śpiewaliśmy taką świąteczną kołysankę i pomyślałam, że pokażę wam, jak śpiewa mała Klaudia. Posłuchajcie.
Zawsze jak zbliżają się święta, to przypomina mi się ta kołysanka i sobie czasem puszczę i powspominam. Bardzo fajny był to dla mnie czas i tak jakoś mm, ciepło się na sercu robi, jak, ym, jak się do tego wraca. Zmieniłam sobie jeszcze poszewkę. Kupiłam ją ostatnio w H M Home. Taka neutralna, żeby pasowała mi do koloru kanapy. A ta poducha w kształcie gwiazdki jest z Jysk. Jest już bardzo późno, bo jest po drugiej godzinie. Dlatego postanowiłam sobie przygotować jakieś śniadanie na jutro. I mam bardzo fajny przepis, który dostałam od koleżanki, więc pozwolę sobie podzielić się z Wami tym przepisem na śniadanie. Potrzebna nam będzie dynia, białko i woda lub mleko. Aha, i płatki owsiane to w sumie główny skład. Mi akurat została jeszcze połowa dyni po kremie, który robiłam ostatnio, więc akurat chciałam też wykorzystać. I już Wam pokazuję. W zasadzie przepis jest banalnie prosty. Potrzebujemy czterdziestu gramów, czterdziestu gramów płatków owsianych. Wsypujemy sobie to wszystko do garnka. Do tego sto gramów dyni. sto gramów dyni, białko. Ja mam teraz akurat takie z Biedronki o smaku czekoladowym, czekoladowej pralinki. Bardzo fajnie tutaj pasuje kokosowe białko, ale akurat nie mam. Wsypuję sobie. Do tego za chwilę dodam sto gramów dyni i zaleję to wodą, tak aby tylko to przykryć i pogotuję około dwudziestu minut, żeby dynia nam się ugotowała.
Po zblendowaniu tego na gładką masę wlewamy sobie do miski i wstawiamy do lodówki na całą noc. Rano robi się z tego taki fajny pudding. Mi to bardzo przypomina właśnie pudding i można dodać sobie do tego owoce, skyr. Dziękujemy Wam za obejrzenie tego filmu i widzimy się już jutro. <laughs>